Cześć, Przemek, Przemo Przemek z tej strony i mój gość
Łukasz Woźniak.
Łukasz. Łukasza pewnie znacie. Jesteśmy z Wami dzisiaj tutaj po to, aby porozmawiać o pewnych zmianach. Nadchodzą zmiany. Zmiany i to nie dotyczące końca roku, jesieni, zmiany czasu, które też niedługo są. Zmiany dotyczące zagramw to, dotyczące naszego portalu crowdfundingowego, ponieważ zmienia się kilka zasad i zaprosiłem Łukasza, ponieważ myślę, że on najlepiej nam o tym wszystkim opowie. Więc Łukasz, oddaję Tobie głos i będziemy sobie o tym rozmawiać. Ja mam też pewnie jakieś pytania, czego te zmiany będą dotyczyć.
Tak, te zmiany, o których chcę mówić, to, to są zmiany, które nie są jakieś bardzo, bardzo duże, tak?
Mhm.
Ale jednak warto o nich powiedzieć, żeby wszystko wyjaśnić, żeby nie było jakichś tam niedomówień. Te zmiany, o których mówimy, zmiany pewne zasad czy gwarancji, one gdzieś tam dorastały w, w, w nas, gdy obsługiwaliśmy kolejnych wydawców przez te ostatnie dwa lata. No i tak naprawdę to ostatecznie przekonała nas do tego kampania łowców ostatnia.
Mhm.
I tak naprawdę jej sukces to, a jest on ogromny, też to, jak wy jako wspierający ją przyjęliście. Pokazała nam ta kampania, że tak naprawdę wspierającym może zależeć na różnych rzeczach i też twórca kampanii chcemy, żeby miał możliwość oferowania różnych rzeczy. Innymi słowy, te nasze trzy, które później przerodziły się w cztery, takie sztandarowe gwarancje, chcemy, aby to były rzeczy, co do których wydawca sam się decyduje, w jakiej formie i jak się do nich zobowiązuje.
Mhm.
Tak, przykład łowców pokazuje, że gra nie miała lepszej ceny pierwszego dnia. Cała jest ekskluzywna, a więc nie miała ona lepszej ceny niż w sprzedaży później, bo de facto w sprzedaży później nie będzie.
Mhm.
Ale przez to wydawca był w stanie zaoferować dużo dodatkowej zawartości, dużo e, stretch goli zarówno w tej polskiej, jak i amerykańskiej kampanii.
Mhm.
Coś, co pewnie byłoby niemożliwe, trzymając się tej najlepszej ceny pierwszego dnia w powiązaniu z ekskluzywną zawartością, e, na której bardzo wielu wspierającym i też wydawcom zależy.
Mhm. Czyli tak naprawdę w tym momencie patrzymy na te gwarancje nie przez pryzmat tego, że chcemy je za wszelką cenę zawsze zachować, tylko dajemy wolność wyboru, czy one będą, ale dajemy, jakby każdy o tym wie przed kampanią, więc wciąż zasady są proste, jasne, klarowne dla każdego, w jaki, na jakich zasadach wchodzimy, wspierając jakąś grę.
Tak, my oczywiście wciąż będziemy naszą pracę, w, w, pracując z różnymi wydawcami, twórcami, e, prowadzić. Wciąż będziemy do tych gwarancji na tyle, na ile to możliwe zachęcać, tak? E, I oczywiście ta zmiana, o której teraz mówimy, nie działa wstecz.
Mhm.
To też warto podkreślić, tak?
Tak.
To jakby mówimy o tym teraz właśnie, kiedy jesteśmy po jednej kampanii, niedługo pewnie będzie zapowiedziana nowa. Ta zmiana nie jest związana z tą nową kampanią, żeby było jasne.
Mhm. Mhm.
I tak jak powiedziałem, ona gdzieś tam w rozmowach z wydawcami już trwała w tle i my staliśmy twardo, żeby te wszystkie rzeczy łączyć zawsze.
Mhm. Mhm.
A teraz będzie tak, że wchodząc do kampanii, każdy będzie wiedział, co jest objęte jaką gwarancją.
Mhm. Mhm. Ale rozumiem, że wciąż mówimy o gwarancjach. To nie jest teraz tak, że już zupełnie wszystko się może wydarzyć, bo jeżeli ktoś się na coś zdecyduje, to już musi przez całą kampanię być konsekwentny i się tych zasad trzymać, czyli wciąż są to gwarancje.
Mhm. Dam jakieś proste przykłady, które może pomogą to zwizualizować.
Mhm, mhm.
Wydawca może zdecydować się, że trzyma się gwarancji najniższej ceny pierwszego dnia. Może zdecydować się, że tego nie robi i wówczas wspierający są świadomi tego, tak, że ta gra może się później pojawić w podobnej cenie, może nawet delikatnie niższej.
Mhm.
I, ale wówczas wydawca zakładam, zakładamy, że będzie chciał dawać więcej dodatkowej, ekskluzywnej zawartości.
Mhm. Mhm. No bo jeżeli nie, to nie ma sensu kampania.
Bo jeżeli nie, no to znów tak jak zawsze, tak jak ma to miejsce przy wszystkich kampaniach, wspierający ocenią to i my tak naprawdę na, na etapie rozmowy z takim wydawcą, tak, będziemy odradzali <laughs> porzucenie wszystkich rzeczy naraz.
Mhm. Tak. Tak. Wszystkich? Tak. Czyli rozumiem, że wydawca sam po prostu musi się zastanowić, jak ten, jak kształt kampanii będzie wyglądał, tak żeby ona była wciąż dla Was atrakcyjna i miała sens.
Tak.
E, więc to bardziej jemu dajemy te klocki, żeby on się nim bawił i, i, i bardziej doradzamy i pomagamy.
Mhm.
E, ale no tak, faktycznie jest to więcej elastyczności po, po stronie wydawcy. Mhm.
No, jakimś przykładem takim może być Lumeria, która w tym roku oferowała najlepszą cenę, ale tylko dla pakietu, a już nie oferowała najlepszej ceny dla poszczególnych komponentów.
Mhm. Mhm.
Tak, wiadomo, oczywiście y, trzymaliśmy się wówczas tych zasad, ale też może być twórca, który, który zaoferuje grę w najlepszej cenie pierwszego dnia, która będzie miała pewne dodatki czy pewne stretch gole, a wersję do ekskluzywną ze stretch golami jako oddzielną, oddzielną e, jakby nagrodę, prawda?
Mhm. Mhm. Mhm.
I tutaj tak samo to dotyczy elastyczności w, w, w tym okresie, jak o ile szybciej gra ma dotrzeć do wspierających, i tak samo to dotyczy elastyczności w kontekście tego programu ochrony wspierającego, o którym mówiliśmy, który już był taki dotychczas fakultatywny, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli nie narzucaliśmy tego twórcom, ponieważ on się pojawił w trakcie, ale gdy twórca przychodził po raz pierwszy do nas, to mówiliśmy, że bardzo mocno naciskamy na to, żeby on zdecydował się na to.
Mhm. Mhm.
Prawda? I jeżeli nie chciał się na to zdecydować, to była dla nas jakaś czerwona lampka.
Tak.
I tak samo będzie, podobnie będzie w tym wypadku, gdzie twórca sam decyduje, jak tą kampanię najlepiej uszyć, które elementy są ekskluzywne, yy, które nagrody są w najlepszej cenie, bo on jest w stanie takie zaoferować, a których nie jest w stanie tak zaoferować, ale yy, kompensuje to właśnie yy, tym terminem, zawartością i tak dalej.
Mhm. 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 Tak. Czyli rozumiem, że w, w, w kolejny, w przypadku kolejnych kampanii my na bieżąco będziemy się dowiadywać, na jakie gwarancje wydawca się decyduje. Dowiemy się tego przed kampanią i tego będziemy mogli się później trzymać.
Dokładnie. Tak, i w tym wypadku tak samo jak dotychczas w, w rozmowach z wydawcami i w samym opisie kampanii będzie ta sytuacja jasno przedstawiona, tak, tylko y, y, są pewne projekty, które mogą w ten sposób właśnie oddzielić sobie te, te rzeczy z najlepszą ceną i rzeczy z ekskluzywną zawartością.
Mhm. Mhm. Mhm.
Będą projekty, które będą korzystały, y, łączyły, tak, cały czas te, te gwarancje jeżeli będą w stanie, i ostatecznie, tak jak w przypadku poprzednich kampanii, to wspierający będą decydować, jaki projekt i z jakich powodów są chętni, aby wspierać.
Tak. Mhm. Tak. Mhm. No w praktyce to pewnie oznacza dla Was, drodzy wspierający, że po prostu musicie sobie od czasu do czasu odświeżyć. To nie będzie trudne, bo te filmiki i materiały wszędzie są, e, jaka kampania, na jakich zasadach funkcjonuje. Teraz można było mieć po prostu w głowie te wszystkie zasady i traktować wszystkie gry w taki sposób.
Tak.
W tym momencie e, nie, bo, bo jest czas, który upływa pomiędzy wsparciem a, a wydaniem tej gry.
Mhm.
Czasami może nam się e, zapomnieć, jak, jakie są te zasady. Teraz będzie trzeba sobie je odświeżyć, ale w, tak.
Mhm. Strona kampanii. Warto przypowiedzieć, że strona kampanii będzie, tak, będzie tutaj przez wydawcę musiała być w taki sposób stworzona.
Tam będzie się wszystko znajdowało. Mhm.
Też my gdzieś tam ten proces nadzorujemy i wspieramy, tak żeby to było dla Was jak najbardziej czytelne. I tak jak mówiłem, to może nieść korzyść zarówno dla twórcy projektu, który jest w stanie w ten sposób sobie lepiej tym produktem, swoją grą zarządzić, i też dla wspierających, tak? Tak jak pokazała kampania łowców, są, jest spore grono osób, które są chętne, aby zapłacić więcej za ekskluzywny produkt, jeżeli on ma sporą dodatkową zawartość, tak? A będą osoby, które stwierdzą, że wchodzą w jakiś projekt tylko wtedy, jeśli on ma tą najlepszą cenę pierwszego dnia, niezależnie od ekskluzywów.
Tak.
Więc tak naprawdę da to korzyści, które mogą być dla wydawcy i dla Was jako wspierających pod kątem tego, co wspieracie i dlaczego to wspieracie i co potem dostajecie.
Dobrze, Łukasz, więc podsumowując nasze wszystkie dywagacje dotychczasowe, co byś powiedział komuś, kto przyszedł do Ciebie i zadał pytanie, no właśnie, co z tymi wszystkimi wartościami, na których zagramw to się opiera, co z tymi wszystkimi gwarancjami, które od samego początku były i stanowiły taki fundament i podwaliny, na których zagramw to się opierało?
No tak, to rzeczywiście dobre pytanie. Nie, nie, nie myślałbym o tym jako o rezygnowaniu z czegoś. Ja bym myślał o pewnej ewolucji tych zasad, tak? One, te trzy gwarancje, które podczas gdy zagramw to powstało, tak naprawdę to były nasze gwarancje jako twórcy w przypadku Valhalli i to są gwarancje, których dotrzymaliśmy. Były gwarancjami, które później też automatycznie gdzieś tam narzucaliśmy twórcom, którzy przychodzili. One musiały być leciutko do, doprecyzowane, tak? Już więc od początku one ewoluowały. Później pojawiła się czwarta gwarancja na, jakby w, w, w rezultacie tego, co się gdzieś tam na rynku crowdfundingowym działo, czyli ten program ochrony wspierającego. I, i tak naprawdę to był krok rozwoju do przodu. I to też bym widział raczej jako krok rozwoju do przodu. Przez, tak jak mówiłem, słuchaliśmy wydawców, słuchaliśmy, słuchaliśmy wspierających i uważamy, że to ostatecznie doprowadzi do, do lepszych projektów, tak, i do jaśniejszej sytuacji i też do większej możliwości nawet w rozmowie twórca wspierający, prawda, gdzie twórca jest w stanie zapytać się wspierających, Zanim w ogóle jeszcze zacznie już ostatecznie kampanię sobie szyć, co oni wolą, w którą stronę chcieliby, żeby ten projekt poszedł.
Tak. Mhm. Mhm.
Tak. Więc ja bym powiedział, że tak jak mówię, te fundamenty rzeczywiście były, ale gdzieś tam życie idzie do przodu.
Mhm.
My jako pla-, platforma jesteśmy bogatsi o doświadczenia mm, i cały rynek gdzieś tam się zmienia.
Mhm.
No i chcemy też na to mądrze reagować.
Tak. Mhm. A jak ja bym był obok tej osoby, która Ci zadała to pytanie, to też bym pewnie jeszcze wtedy dodał, że no wcześniej, ym, jakie mieliśmy opcje?
Tak.
Mieliśmy opcję mieć te gwarancje lub nie mieć żadnych, czyli po prostu dżungla.
Tak. Mhm.
Nie? Wszystko się może wydarzyć, więc na jaki, na jakiej zasadzie ta, ta kampania się opiera? W tym momencie to, nie, to jest trzecia opcja właśnie, która idzie do przodu, czyli ka-, opc-, czyli gwarancje są, ale to, to, to właśnie, tak jak już mówiliśmy, wydawca, tak.
Wydawca się ich trzyma.
I to może oznaczać, że wciąż będą wszystkie.
Mhm.
To może oznaczać, że będą je-, będzie jedna czy dwie, ale to tak zakładamy i tak za-, na pew-, zapewne będzie, to ile ich będzie i jakie one będą, one za-, to zawsze będzie służyło kampanii i temu, żeby ona, e, miała jeszcze lepszy wydźwięk i jeszcze lepiej funkcjonowała.
Mhm. Mhm. Warto dodać jeszcze jedną rzecz, bo wątpię, że mm, będzie jakakolwiek kampania, gdzie nie będzie zupełnie nic ekskluzywnego, tak?
Tak.
Aczkolwiek może tak się zdarzyć, niektórzy są takimi mocnymi przeciwnikami tych ekskluzywnej zawartości, ale w to wątpię i też w większości przypadków wydawca w kampanii będzie oferował najlepszą możliwą cenę, jaką jest w stanie.
Mhm.
Czasami zdecyduje się zagwarantować, to jest najniższa, poniżej tego nigdy nie schodzę, nigdzie.
Mhm. Tak.
Albo czasami może powiedzieć, no słuchajcie, to jest bardzo, bardzo dobra cena w stosunku do e, sugerowanej ceny, ale dodatkowo patrzcie jeszcze, co tutaj Wam daję.
Mhm. Mhm.
E, więc myślę, że te, te zmiany będą prawdopodobnie e, niezbyt wielkie, e, ale ostatecznie na plus.
Mhm. Tak. Dobrze, to dzisiaj na tyle. Dziękuję Ci, Łukasz, za te wszystkie wyjaśnienia. Bądźcie z nami w kolejnych kampaniach na zagramw to. Śledźcie poszczególnie każdą z nich, jak to będzie wyglądało, jakie gwarancje tam będą, na jakich zasadach to się będzie wszystko opierało. Wciąż będzie to wszystko dla Was jasne i przejrzyste. No i zachęcamy Was do wspierania i, i do bycia częścią zagramw to.
Tak, ja dodam, że y, niedługo już pojawi się, albo może już się z Waszej perspektywy pojawił film, w którym rozmawiam już po zakończonej i dostarczonej kampanii Solar City z autorami tej gry, a później w niedługiej przyszłości zapowiedź kolejnej kampanii.
To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.
Cześć!